W dalszej części sezonu. A z mojej strony dziękuję za to, że, że mogłem tu być, że za świetne przywitanie przez kibiców, przez wszystkich, z którymi tutaj miałem przyjemność pracować i tak jak powiedziałem, zawsze miło jest tutaj wrócić do Zielonej Góry.
Czy mamy jakieś pytania do Adama?
Panie Adamie, niech pan powie o dogrywce parę słów, bo to wiadomo, my, my mieliśmy taką sinus o dogrywce, dogrywce.
O, przepraszam. Aha, o dogrywce.
Bo my mieliśmy sinusoidę straszną, jak, jak wy to tam przeżywaliście i co, co właściwie decydowało, czy, czy nie wiem, szaleństwo Dariusa Perry'ego zdecydowało na koniec, czy, czy coś zupełnie innego?
Znaczy, da, ta Perry, Perry brał na siebie sporo rzutów, ale później trafił dwie trójki w końcówce regulaminowego czasu i, i, i pewnie czuł się mocny, żeby to wziąć na siebie. My też graliśmy dosyć chaotyczną, chaotyczną koszykówkę, ale, ale myślę, że w tej dogrywce zachowaliśmy chłodną głowę. Albo Nemanja, albo Łukasz Kolenda, albo Stefan. Troszeczkę rozłożyliśmy ten, ten swój, tą swoją siłę w ataku i też pewnie drużyna przeciwna nie wiedziała, kto w końcu zagra do tego kosza. Jeżeli chodzi o waszą, o wasze ustawienie, to też wiedzieliśmy, że Perry to będzie chciał wziąć na siebie i, i skupialiśmy się na nim dosyć mocno.
Dziękujemy bardzo, Adam. Dzięki.
Dziękuję bardzo. Dobra.
Okay, coach, please tell us something about today's game.
First, uh, to congratulate to, to my players, because today this was very, very important game of us. They play under, under this psychological pressure, but okay, that's our job. And they, they execute. We maybe we can close the game a little bit earlier, but uh, that was how, how was how was going the game. We have some problems in, in defense. We didn't control the rebound, and like Adam said, same. So we didn't control this. Offensively, I think we, we have good game, and we need to keep working and uh, to, to chasing our chances.
Przede wszystkim gratulacje dla moich zawodników. Mieliśmy dzisiaj bardzo ważny mecz, zwłaszcza że była na nas duża presja, ale dobrze wykonaliśmy zadanie. Mogliśmy wcześniej zamknąć ten mecz, no ale tak po prostu potoczył się mecz. Brak kontroli zbiórek z naszej strony to jest najważniejsza sprawa, jeśli chodzi o naszą grę w obronie, ale w ataku zagraliśmy dobry mecz. Musimy tak kontynuować. Any questions for coach? Thank you, coach.
Thank you.
Do widzenia.
Powiedzieć, naprawdę na ten moment wrócę do domu i na pewno obejrzę e, samą czwartą kwartę i, i, i dogrywkę, żeby od razu wyciągnąć wnioski, może zadzwonię do pana Jacka.
Filip, a tak od strony ludzkiej wiem, że też pewnie trudno będzie Ci o tym powiedzieć. Czwarta kwarta, ty miałeś tam no, tak naprawdę dwa osobiste decydujące, y, rzucasz na, na dogrywkę de facto. Y, co, jak, jak w takim momencie, że tak powiem, opanować emocje, stres, no bo pewnie to wszystko gdzieś tam Ci się kotłowało też w głowie. No miałem świadomość po prostu, jak ważne to są, to są rzuty.
A, powiem tak, no, stając na linii rzutów wolnych ma się swoją rutynę. A, i dla mnie w tym momencie najważniejsze było to, żeby, żeby jej nie stracić, nie zatracić się w, swoje, w swoich myślach, co jeżeli nie trafię. Eee, wierzyłem w swoje umiejętności, oddaję te rzuty, e, wiele takich rzutów na, na treningach, może nie w takiej atmosferze, e, ale to był moment, gdzie, gdzie z tyłu głowy wiedziałem, że, że wszyscy na sali tak naprawdę trzymają za kciuki za to, żeby trafić i, i, i to gdzieś tam się powiodło w tym momencie.
A możesz nam powiedzieć jeszcze, jaki był pomysł na tę akcję w czwartej kwarcie, kiedy Perry no tam finalnie kończył ją, nie wiem, rzutem czy podaniem, które wylądowało gdzieś tam na zegarze. Jaki jakby był pomysł na tę akcję ostatnią?
To była czwarta kwarta czy dogrywka?
Czwarta,
Czwarta, czwarta, końcówka
Czwarta.
czwarta, końcówka.
czwartej.
dziesięć sekund przed końcem samego. Nie?
No tu, ale co mam teraz powiedzieć? No doprowadziliśmy do dogrywki. Cię, ciężko zebrać wszystkie myśli. No, a to jest emocjonalny ten moment teraz po przegranym, bolesnej przegranej i ciężko mi tutaj odpowiedzieć na takie pytanie. No, bym musiał wrócić tych timeoutów. Mieliśmy dzisiaj a, na wykończenie tego meczu wiele, bo i czwarta kwarta, i, i dogrywka. A, a na pewno pomysł był taki, żeby trafić do kosza.
Okay, dzięki, Filip.
Dzięki.
Okay, coach, uh, please t- uh, tell you something about today's game.
Yes. Uh, first of all, I would like to, to also congrats them. This was very important game for both teams. Mm, they started uh, better. Mm, we managed to, to, to find our rhythm, and, and then we started playing uh, better offensively, defensively, with, with more energy, and uh, on the end we, we led in, in, in last quarter, I think, uh, by six points in, in, in one moment. Mm, but like some uh, previous, like in some previous games, we missed some very uh, Uh, important shots, open shots, especially for three points. Uh, on the end, we had last um, shot we missed, and uh, it is what it is. We played solid game. We had forty-nine rebounds, eighteen offensive. We had uh, twenty attempts more than our comp- opponent, but we, we, we were very bad uh, in shooting today, only thirty-eight percent. Uh, so I think it was the main reason why we lost tonight. And of course, concentration in some crucial moments. Uh, if we talk about last, last possession when Kolenda scored for the win, we didn't switch guard guard, so it means we didn't have good concentration in, in, in last moments. And when, when you made turnover like, like that, it's not easy to play guard guard. <laughs> We how many times during the practice, during the game, we have same situation. So we know how to defend, but concentration is very important.
Po pierwsze, dziękuję bardzo fanom, gratulacje dla nich, dla przeciwników. Ważny mecz dla obu drużyn. Arka zaczęła lepiej, daliśmy radę znaleźć rytm i graliśmy, zaczęliśmy lepiej grać i w ataku, i w obronie. Nawet prowadziliśmy plus sześć, ale jak podobnie jak w poprzednich meczach nie trafialiśmy ważnych, otwartych rzutów, szczególnie za trzy punkty. Na koniec był e, rzut z naszej strony ważny, chybiony, nietrafiony, no i po prostu tak wyszło. Ale to był solidny mecz, czterdzieści dziewięć zbiórek, osiemnaście w ataku, dwanaście, dwadzieścia prób więcej niż przeciwnik, ale nasza skuteczność to tylko trzydzieści pięć procent. Brak koncentracji w najważniejszych momentach, na przykład w, po punktach Kolendy nie, nie było switcha na obrońcach, brak koncentracji. Trenujemy to na treningach, ale no tak po prostu wyszło. Any questions for coach?
Coach, could you tell us uh, what was the um, idea for the last uh, action in, in uh, ten seconds left in, in fourth quarter when Perry uh, shot in the uh, a clock, you know?
Something. He shot something, I don't know.
It wasn't bad uh, decision, definitely, but uh, it was idea to attack their, their weak spot, uh, you know, and to play, to attack Djordjevic in, in, in pick and roll. I'm not sure about that last shoot. Maybe it was foul, maybe not. I didn't see well, but uh, on the end, I think that we had chance, um, couple times we had chance uh, to, to win this game.
Mm-hmm.
We didn't Play smart in that moment, and that was reason. Very simple.
Mm.
Jeśli chodzi o pomysł na ostatnią akcję, na dziesięć sekund do końca czwartej kwarty, gdy Perry rzucił ten rzut o, o zegar, to była zła decyzja. Był pomysł, aby atakować ich słabą stronę, atakować Djordjevicia. Przy rzucie mógł być faul, ale nie wiem, nie, mogło go nie być. Mieliśmy oprócz tego kilka innych szans na wygranie meczu, ale nie wykorzystaliśmy.
What do you, what do you think? It's possible last ten seconds to call, to call something, or, or you know what, what, what we need to play. You know, you have, you have ball in, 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 in your, in your hands, and you need to s-, you, you have to score on the end, on the end.
And last possession of Darius in overtime, because it was similar situation, yes?
Yes.
You gave him the ball and, and it was your idea to give him the ball.
Yes, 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 yes. I gave, I gave him ball because I believe he, he's able to, to score. It was idea to attack immediately. Djordjevic from pick and roll, I think he had a good situation for shoot, because in one moment he were complete, he was completely alone, but he decided to make one, one more dribble and to attack in the middle. Uh, it was fifty fifty uh, shoot. I think that ball dropping a couple times, you know, and, um, on the end we didn't score. If he score, he's <laughs> he will be he will be hero right now.
But maybe,
Yeah.
Yes, yes,
maybe if he made a mistake in, in the regular forty minutes, maybe, maybe somebody, maybe somebody other should.
yes, exactly, exactly, exactly. Maybe.
Jeśli chodzi o nasz atak, to po prostu chcieliśmy zdobyć punkty. W ostatniej akcji Darius dostał ode mnie akcję na zwycięstwo, znaczy dałem mu, taką podjęliśmy decyzję. Wierzyłem, że atak na Djordjevicia się uda. Był jeden moment, kiedy mógł rzucać, ale zdecydował się zaatakować dalej, no i ta szansa na rzut spadła na pięćdziesiąt na pięćdziesiąt i po prostu nie trafił. Jakby trafił, to byłby bohaterem.
Do you agree that Perry didn't deal with uh, pressure?
What?
Didn't that Perry didn't deal with pressure? That he was for, for him uh, pressure was too big in last last uh, possession.
Maybe I, I, I'm not sure hundred percent, because he's experienced player. He scored seventeen points. He had ten rebounds, six assists, some turnovers, of, of course, but he spent thirty minutes on the court. I think that he's confident, and that's why I, I believe, um, him, and I think that players believe him also. But we had a situation before that. K G, Kalen missed uh, threes.
Mm-hmm.
Uh, Sito was completely open. Sitnik was completely open two times on forty-four forty-four.
Yeah.
So we can talk about that. Uh, we can talk about that when Turner missed on, on two, we, we, we were up, uh, two points. Very, very important, uh, very important possession. He missed also. So, uh, so many situations. Um, it's, it's not, yes, it's Grady also.
Grady free throws.
So it's, do you remember turnover, crucial moment, and, and, and fast break over there. So it's of course that, uh, always we talk about last shot, because on the end it's, it's most important, but before that we had chance to win.
Nie wydaje mi się, żeby Perry nie poradził sobie z presją. To jest doświadczony gracz, spędził trzydzieści minut na boisko, zdobył dużo punktów, jest pewny siebie, dlatego ja też w niego wierzę, zawodnik też w siebie wierzy. Ale musimy powiedzieć też, że były wcześniej sytuacje na zwycięstwo. Michał Sitnik miał dwa otwarte rzuty, Kalan również, Turner chybił, kiedy prowadziliśmy, a to był ważny moment. Było wiele sytuacji, była strata w ważnym momencie, piłkę stracił Kalan Grady i była kontra z drugiej strony. Any other questions?
That's all? Okay.
Thank you.
Thank you.